Drugie zwycięstwo, wielkie gratulacje, ale zacznijmy może od końca. Rewelacyjny blok i asysta w twoim wykonaniu, które dało e, upragnione dwa punkty.
No cieszę się mega, kurczę, to chcieliśmy ten mecz wygrać. Wiem, przyjeżdżaliśmy na bardzo trudny teren, z tego co wiem, te, Legia ma dwanaście jeden u siebie, także to jest to bardzo ciężki teren. Walczyliśmy do samego końca, jeszcze przegrywaliśmy parę minut przed końcem. Obrona jedna, dobra obrona druga, trafiliśmy trójkę, Jovanowicz trafił trójkę, bardzo ważną, także yy, Ramiak, Ramiak dwa plus jeden, no super, super, no rewelacja, bardzo się cieszę.
No rzeczywiście trochę to trwało, aż weszliście taki w swój rytm, wiele minut bez asysty. Zaskoczyła was trochę ta specyficzna defensywa na Jovanowiczu, która jak gdyby zachęcała go do oddawania rzutów, ale on tego nie brał.
Tak, to, to jest ciężka sytuacja, bo, bo prawda jest taka, że jeżeli z, z, z rozgrywającym stosuje drużyna przeciwna taką obronę, no to on musi rzucać. Umie rzucać, nasz Strahinja umie rzucać, wszyscy w to wierzymy. Także po prostu brał te rzuty. Później, jak mo, jako mądry gracz zobaczył, że mu później nie wpada, szukał innych rozwiązań. Wygraliśmy mecz, bardzo dobre dowodzenie, super, cieszę się.
Czy rzeczywiście te nogi was tak nie, no, nie niosą? Bo to po raz kolejny dzisiaj rozpoczęliście słabo mecz. Oczywiście najważniejsze są, są te, te, te dwa punkty. Jak wygląda sytuacja właśnie z tymi ciężkimi tre, treningami?
Teraz właśnie przygotowujemy się do playoffów dosyć fizycznie, żebyśmy mogli wytrwać ten trudny okres, gdzie, gdzie mecze są bardzo blisko siebie nałożone. Biegamy dużo linii, także, no także troszeczkę w tych nogach czujemy, ale nie tłumaczymy się. Wygraliśmy z Legią na wyjeździe. Nic dodać.
Ważne zwycięstwo, większa pewność siebie. Na co stać Śląsk Wrocław w tym sezonie w playoffach?
Na wszystko.
Dziękuję bardzo, tego życzę.
Dziękuję.